Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian?
Cześć, witam Cię ziomeczku na moim kanale na kolejnej lekcji. Dzisiejszy temat to układy równań z dwiema niewiadomymi, czyli coś, co de facto już gdzieś kiedyś być powinno. A przynajmniej w gimnazjum, bo nie wiem, jak to jest teraz w szkole podstawowej tej do 8 klasy. Nie wiem, czy jest to zawarte w materiale, czy nie. Ale mam nadzieję, że już gdzieś kiedyś Ci się to obiło o uszy. Nie będziemy sobie powtarzać, w jaki sposób rozwiązuje się układy równań za pomocą metody przeciwnych współczynników czy metody podstawiania. No to już by pasowało sobie powtórzyć we własnym zakresie. Jak na razie nie mam czegoś takiego na kanale, ale być może gdzieś kiedyś w przyszłości mniej dalekiej lub bardziej dalekiej coś takiego nagram. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak w ogóle te układy równań mają się do tego działu, w którym siedzimy. Bo przypominam, że jesteśmy w dziale funkcja liniowa. Więc w jakiś sposób ten układ równań z tą funkcją liniową jest powiązany. Zaczniemy sobie standardowo od definicji, która jest tam w książce, która jest taka w miarę przyzwoita nawet. I mówi nam, że układem dwóch równań pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi x i y będziemy nazywać koniunkcję takich równań i oznaczać mniej więcej w taki sposób. Czyli to już powinno się gdzieś tam pojawić, czyli jedno równanie, drugie równanie, no i klamerka. No nic tutaj wielkiego. No, warunkiem jest to, że ta para A1, B1 oraz para A2, B2 no nie może być jednocześnie zerem. No co mówiłem na poprzedniej lekcji, no bo tutaj mamy dwa równania pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi. No i pasuje już wiedzieć z poprzedniej lekcji, jak na takie równania pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi można patrzeć. I rozwiązaniem takiego układu, bo w sumie no, skoro mamy taki układ, no to będziemy go rozwiązywać. I rozwiązaniem takiego układu równań jest konkretna para liczb, która spełnia jednocześnie oba równania układu. Może pamiętacie z poprzedniej lekcji, <laughs> warto by było to pamiętać, że jeżeli mamy jedno takie równanie, to jedno takie równanie spełnia od cholery takich par liczb i dlatego te wszystkie pary liczb, jeżeli sobie zaznaczymy na wykresie, to otrzymamy pewną prostą. I gdyby nie to, że może się tam pojawić prosta pionowa, to tak naprawdę moglibyśmy mówić tutaj o funkcji liniowej. No i tak naprawdę gdybyśmy wykluczyli te wszystkie przypadki, gdy prosta będzie pionowa, to możemy sobie śmiało powiedzieć, że mamy do czynienia z funkcją liniową. I tylko dlatego, że jest tam ta cholerna jedna prosta pionowa, dlatego nie mówimy o funkcji liniowej, tylko mówimy o równaniu pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi.
No, tak jakoś wyszło. I jeżeli w ogóle rozwiązujemy taki układ równań, to albo mamy wypisać wszystkie jego rozwiązania, wszystkie jego możliwości, albo stwierdzić, że tych rozwiązań nie ma. Z poprzedniej lekcji myślę, że już wiemy, że jedno takie równanie, drugie pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi, możemy sobie wyobrazić jako pewną prostą w układzie współrzędnych. I skoro mamy dwa równania, no to możemy sobie wyobrazić takie proste dwie. I jakie mamy możliwości, jak możemy sobie takie dwie proste narysować? No czyli wyobraź sobie, że masz kartkę papieru przed sobą i na jakie sposoby możesz narysować dwie kreski na kartce papieru. No oczywiście te dwie kreski, żeby były proste. I tych możliwości mamy dwie, no w sumie trzy, bo mogą się proste przecinać albo nie. Więc pierwsza taka możliwość, proste się przecinają, czyli robimy sobie jakiegoś iksika, no i przecinają się w jednym punkcie, jest super. W dwóch punktach się przeciąć nie mogą. Albo możemy sobie narysować dwie proste równoległe i punktów przecięcia nie będzie w ogóle. Ale też jest trzecia możliwość, możemy sobie narysować jedną prostą i drugą prostą, która leży dokładnie na tej samej prostej. Tak jak bułki w hamburgerze, nie? Leżą nad sobą idealnie. W takim wypadku no nie ma żadnych punktów przecięcia, no bo nigdzie się tutaj nic nie przecina, po prostu się pokrywają. Wtedy mają nieskończenie wiele punktów wspólnych. I będziemy sobie takie trzy układy rozważać. Pierwszy to będzie układ oznaczony. Ja nigdy nie mam pojęcia, który to jest oznaczony, który to jest nieoznaczony. No chyba że mam to ładnie <laughs> w zeszycie czy tam w książce podpisane. Mi się zawsze te nazwy mylą. Także jak tobie się też mylą, to się nie przejmuj, bo mi też się zdarzało. Czyli układ oznaczony. Jak mamy układ oznaczony, no to mamy dwie proste, które się przecinają i one się przecinają w jednym punkcie. Układ oznaczony ma jedno rozwiązanie. No i myślę, że łatwo się domyślić, że tym rozwiązaniem no to są współrzędne tego punktu, w którym te dwie proste się przecięły. No w tym przypadku to jest x równe 3, a y minus 1. Po prostu odczytuję sobie współrzędne tego punktu, w tym przypadku nazwałem go sobie a. No i to jest układ oznaczony. Mamy jedno równanie, rysuję sobie je w układzie współrzędnych, mam drugie równanie, rysuję w układzie współrzędnych, przecinają się, no to odczytuję współrzędne tego punktu i to jest moje rozwiązanie. Kolejnym przykładem jest układ nieoznaczony. Tutaj rysowałem sobie linie przerywane, żeby tam było widać, że pojawia się niebieski, zielony. Nie wiem, jak bardzo to widać na waszych ekranach, no ale mam nadzieję, że cokolwiek tam widać. A jeżeli nie widać, to musicie mi uwierzyć na słowo, że są tam dwie proste. Jedną sobie oznaczyłem zieloną, drugą niebieską. No w każdym razie te proste się pokrywają ze sobą. A jak proste się ze sobą pokrywają, no to układ nieoznaczony ma tych rozwiązań nieskończenie wiele. To się zapisuje x należy do r. Nie wiem, czemu tutaj nie wpisałem.
Czyli proste się pokrywają. Kolejna informacja, kolejny układ jaki mamy, to układ sprzeczny. No układ sprzeczny, no to mamy dwie proste równoległe, one nigdy się nie przetną, a jak nigdy się nie przetną, no to nie będzie punktu przecięcia, a skoro nie będzie punktu przecięcia, no to nie będzie rozwiązania. Myślę, że proste i logiczne. Układ sprzeczny nie ma rozwiązań, proste są do siebie równoległe, a zatem nigdy się nie przetną. I można rozwiązywać tak układy równań, można, można, ale po co? Po co sobie życie utrudniać, skoro dużo łatwiej sobie zrobić metodą podstawiania czy przeciwnych współczynników, a za chwilę się jeszcze dowiemy, że jest jedna metoda, która też jest w sumie miło, łatwa i przyjemna. Rysowanie tych prostych, no jeżeli sobie jeszcze w ogóle zapomniałeś linijki, to jesteś w dupie. No bo jeżeli chcesz rozwiązać układ za pomocą rysowania sobie prostych, czyli chcesz rozwiązać układ równań graficznie, no to trzeba to robić dokładnie. Trzeba sobie odpowiednio dużą skalę zrobić, no bo czasem ciężko wyczaić, gdzie jest jedna druga albo trzy drugie, jak są takie małe liczby. I tak naprawdę no niewiele tych układów równań można za pomocą rysunku zrobić. Dlatego preferuję jednak albo metodę podstawiania, albo metodę przeciwnych współczynników, albo tą metodę, którą zaraz Wam tutaj przedstawię. Ale zanim przedstawię tą metodę, to pasuje jeszcze sobie powiedzieć na temat, czym jest macierz, bo ta metoda będzie wykorzystywała właśnie coś takiego, czym jest macierz. I spokojnie, z tego co pamiętam ze swojej edukacji w szkole średniej, to ta macierz pojawiła się tylko raz, tylko tutaj, już chyba nigdy więcej się w szkole średniej nie pojawiła. Jak pójdziesz na studia, no to ta macierz gdzieś tam się pojawi. No chyba, że pójdziesz na studia związane, no nie wiem, z muzyką, czy z plastyką, czy na sztukę, czy na cokolwiek takiego, w której matematyki nie ma albo jest znikoma, czyli liczenie na kalkulatorze, to tam się może nie pojawić. Ale jak pójdziesz na jakiś kierunek techniczny, tam gdzie będzie już taka matematyka troszkę bardziej rozszerzona, to tam macierze powinny się pojawić. I macierz to jest nic innego jak prostokątna tablica liczb. Jeżeli ktoś jest programistą, jesteście w technikum informatycznym, to jeżeli <laughs> dobrze pamiętam, bo niby też skończyłem technikum informatyczne, ale już w informatyce w programowaniu nie siedzę i w ogóle nigdy nie siedziałem, to tablice w programowaniu tam się deklarowały jako array czy coś takiego. No i macierz to jest właśnie nic innego jak taka tablica. Możemy sobie to wyobrażać dla tych, którzy nie mają informatyki rozszerzonej, nie są na informatyce, że macierz to jest taka pewna szafka. To jest pewna szafka, ona ma półki.
I nie dość, że ma powiedzmy półki <laughs> poziome, to jeszcze ma, no może to się nie nazwać półki, tylko jakieś przegródki pionowe, co mógłbym sobie jakoś tak mniej więcej narysować. No i mogę zauważyć, że na mojej pierwszej, tej półce najwyższej mam czwórkę, minus dwójkę, jedną drugą. Na półce niższej mam minus 21, 5 i pierwiastek z 7, a na półce najniższej mam 1 czwartą, dwójkę i trójkę. I na każdej tej półce każda ta liczba jest oddzielona. Także mam tutaj 9 przegródek i w każdej tej przegródce jest konkretnie jedna liczba. Oczywiście no tutaj mam przykładową macierz 3 na 3, w sensie 3 wiersze, 3 kolumny, tak możemy sobie nazwać. Tak patrzymy góra-dół, no to jest kolumna. No jak patrzymy lewo, prawo, no to jest wiersz. I tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taka tablica, taka szafka powiedzmy, no była tak duża jak chcemy. Może mieć 5 wierszy, 10 kolumn, może mieć 17 wierszy, 2 kolumny. No jakkolwiek sobie wymyślimy, niekoniecznie to musi być taka ładna, że ma tyle samo kolumn, ile wierszy. Ale my się będziemy zajmować tylko i wyłącznie taką i to taką naprawdę trywialną, bo 2 na 2. Czyli będą dwa wiersze, dwie kolumny. I tak naprawdę to, co nas będzie interesowało, to wyznacznik macierzy. A jeszcze zanim powiem o wyznaczniku, to to, co jest istotne w macierzy, to to, że każda liczba ma swoje miejsca. Jestem w stanie powiedzieć, że czwórka jest w pierwszym wierszu i w pierwszej kolumnie. Jestem w stanie powiedzieć, że pierwiastek w 7 jest w drugim wierszu trzeciej kolumnie. I to jest tutaj istotne, że ma znaczenie, w którym miejscu tutaj liczby wstawiam. Jakbym sobie teraz zamienił czwórkę z trójką, to dostaję zupełnie inną macierz. To jest tutaj istotne, że miejsce ma znaczenie. I przechodzimy do tego, czym jest wyznacznik macierzy. I będzie to wyznacznik tylko macierzy 2 na 2, bo macierzy 3 na 3 liczy się inaczej, macierzy 4 na 4 już w ogóle inaczej, nie mówię już o 5 na 5, 6 na 6 i wyższych, bo one są już dużo, dużo trudniejsze. W przypadku 2 na 2 to jest naprawdę trywialne. I macierz, a wyznacznik macierzy to jest zupełnie inne pojęcia. Macierz to jest ta prostokątna tablica liczb, czyli ta szafka, w której mamy te liczby pochowane, a wyznacznik macierzy to już będzie konkretna liczba, to jest liczba. I wyznacznik macierzy takiej A, B, C, D to jest pewna liczba AD, czyli A razy D minus C razy B. Czyli co biorę z tą macierzą? No biorę liczby, mnożę na krzyż. Biorę A z D, C z B, no i teraz tylko, żeby <laughs> wiedzieć, co od czego odjąć. I tylko tyle się trzeba nauczyć.
I różnica w oznaczeniu wyznacznika a macierzy wygląda tak naprawdę tyle, że macierz mamy w nawiasie prostokątnym. Zauważ, tę dużą macierz 3 na 3, którą sobie narysowałem, ona jest w takim dużym nawiasie prostokątnym. Tak samo ta macierz 2 na 2 ABCD. Tam jest nawias prostokątny. A wyznacznik jest w takich pionowych kreskach, co można sobie skojarzyć, że to jest wartość bezwzględna, nie? No i wartość bezwzględna tam zazwyczaj była liczbą. Tak można sobie to kojarzyć, że jak się nazywało odcinek, no to odcinek miał nazwę AB. A jeżeli... I to był odcinek, a jeżeli wzięliśmy sobie tę nazwę AB w takie dwie pionowe kreski, czyli w wartość bezwzględną, to wtedy to już nie był odcinek, tylko długość odcinka. No i podobnie jest tutaj. Znaczy, no nie tyle <laughs> podobnie, bo tutaj nie możemy mówić o długości macierzy, tylko będziemy mówić o wyznaczniku macierzy i tak samo jak długość odcinka to jest liczba, tak wyznacznik macierzy też będzie konkretną liczbą. Tutaj na przykładzie wziąłem sobie wyznacznik macierzy 4, 7 minus 4, 6. Jak to się liczy? No biorę na krzyż. Czwórkę z szóstką mnożę najpierw, to wychodzi 24 i odejmuję od tego iloczyn minus czwórki i siódemki. Minus 4 razy 7 to jest minus 28, no to mamy 24 minus minus 28, co w ogólnym rezultacie daje mi 52. Czyli wyznacznik takiej macierzy 4, 7 minus 4, 6 to jest konkretna liczba 52. I to nam potrzebne będzie do tego, żeby rozwiązywać układy równań metodą wyznaczników. I co mają te macierze w ogóle do równań? Jeżeli mam takie równanie do tego układu równań, tak naprawdę tutaj powinno być napisane, a1x plus b1y równa się c1 i a2x plus b2y równa się c2, to zauważcie, że bardzo ładnie nam stoją te liczby a1, a2, one stoją przy x-ach, b1, b2 stoją sobie przy y-ach, a c1 i c2 stoją w ogóle po drugiej stronie znaku równa się. Czyli te równania są bardzo ładnie poukładane. Czyli te A1, B1, C1, A2, B2, C2 to są pewne konkretne liczby. Są tak ładnie ułożone, tak jak przed chwilą powiedziałem, że te literki A stoją przy X, literki B stoją przy Y, a literki C możemy nazwać, że to są wolne. Będziemy je nazywać wyrazami wolnymi, bo nie stoją przy żadnej niewiadomej. I możemy sobie je zapisać w postaci macierzy. Skoro to jest tak ładnie ułożone, to zapiszmy sobie te liczby w postaci macierzy. Tylko ja tutaj zrobię troszkę inaczej, jak jest w książce. Zrobię sobie dwie macierze. I pierwsza macierz to będzie macierz z liczb, które są po lewej stronie, czyli no de facto Biorę sobie tą całą lewą stronę tych obu równań, zamykam w nawiasie prostokątnych i zmazuję x-y i zmazuję y i otrzymuję pierwszą macierz A1, B1, A2, B2. I to jest moja macierz, którą sobie nazwę, no niech będzie główna. To jest macierz główna. A druga macierz, no powstaje mi z tego, że biorę to, co jest po drugiej stronie znaku równa się i też biorę w nawias prostokątny i otrzymuję już inną macierz. I tą macierz sobie nazwę macierz wyrazów wolnych, no bo te wyrazy C1, C2 no będziemy nazywać wyrazami wolnymi. I co teraz z tymi macierzami będziemy robić? Weźmiemy sobie oznaczenia. Będziemy liczyć wyznaczniki tych macierzy. Oczywiście wyznaczniki nie tych, co były tam, tylko tych, które teraz pokażę. I pierwszy wyznacznik, no to jest wyznacznik tej macierzy naszej głównej, która była na początku, czyli wyznacznik tych liczb, które stały przy x-ach i y-ach. Tak jak tutaj jest ładnie ułożone, A1, B1, A2, B2. Przypominam, wyznacznik to jest pewna konkretna liczba. Czyli nasze W to będzie liczba. Kolejne oznaczenie to jest W od x. I W od x powstaje na takiej zasadzie, że teraz te liczby, które stały przy x-ach, czyli moje A1 i A2, wyrzucam. Wyrzucam A1, wyrzucam A2 i na ich miejsce wrzucam odpowiednio C1 i C2. Czy to się mówi, że wyrzuciłem x-y i podmieniłem je tymi wyrazami wolnymi. I dlatego jest tutaj W od x, bo tutaj podmieniałem sobie x-y. I identycznie robię z W od y. Biorę sobie moją macierz główną, czyli A1, B1, A2, B2 i wyrzucam z niej liczby, które stały przy y. Liczby, które stały przy y, no to jest B1 i B2. Więc teraz otrzymuję macierz A1, C1, A2, C2. Stąd się wzięły te wszystkie macierze. Mnie nie interesują tutaj tak naprawdę te macierze, mnie interesują wyznaczniki tych macierzy. Czyli to W, Wx, Wy to są pewne konkretne liczby. I mając te trzy liczby, mam pewne twierdzenie. I to twierdzenie mówi mi, że jeżeli mam taki układ, czyli no dokładnie taki sam, co miałem wcześniej, to mam trzy możliwości. Znowu, może mieć jedno rozwiązanie, nieskończenie wiele rozwiązań i nie mieć w ogóle rozwiązań. I to, co nas tak naprawdę będzie interesowało, to to, kiedy ma jedno rozwiązanie. To B i C no raczej będzie rzadko się pojawiało, no bo skoro mamy przećwiczyć, jak się rozwiązuje takie układy, no to fajnie by było, żebyśmy jednak coś policzyli.
I rozwiązaniem takiego układu równań jest rozwiązanie takiego układu równań wtedy, gdy w jest różne od zera. A czemu? No bo takie rozwiązanie to jest, pierwsze rozwiązanie to jest x równe w od x przez w, a y to jest w od y przez w. To są nasze konkretne liczby, podstawiam do wzoru i mam. No, w nie może być zerem, no bo nie możemy dzielić przez 0. Jeżeli ten wyznacznik naszej macierzy głównej wyjdzie 0, no to albo nie ma rozwiązań, albo jest ich nieskończenie wiele. I od czego to zależy? Nieskończenie wiele rozwiązań jest wtedy, kiedy wszystkie te literki, to w, w od x i w od y jest równe 0. No i wtedy mamy nieskończenie wiele rozwiązań, a nie mamy rozwiązań, kiedy w jest równe 0, a albo w od x, albo w od y jest różne od 0. Czy może się tak zdarzyć, że będzie w równe 0, w od x równe 0, a w od y będzie równe na przykład 5? No to wtedy nie ma w ogóle rozwiązań. A jeżeli jest tak, że w jest równe 0, w od x jest równe 0 i w od y jest równe 0, to wtedy rozwiązań jest nieskończenie wiele. Czyli tak naprawdę, czego tutaj mamy się nauczyć, to tak naprawdę tylko tego jednego wzoru. No bardzo łatwo go zapamiętać, bo w jest zawsze na dole, a w od x to jest rozwiązanie na x-ach, a w od y to jest rozwiązanie na y-ach. I tylko ten wzorek sobie zapamiętać i tyle. Także może jakieś przykładowe zadanko, żeby było widać, jak <laughs> to się robi. No to wzięliśmy sobie przykładowe równanie. Minus 2x plus 10y równa się 11, 3x minus 4y równa się 7. I tu jest wszystko już ładnie poukładane. Mamy najpierw x, potem y, potem równa się, a potem równa się konkretna liczba. I w jednym i w drugim równaniu jest bardzo ładnie poukładane i możemy z tego korzystać. Jeżeli by nie było tak ładnie poukładane, czyli byłyby tam jeszcze jakieś nawiasy, jeszcze jakieś wyrazy podobne, albo y byłyby po drugiej stronie, no to trzeba tak to poukładać, tak to poprzekształcać, żeby otrzymać coś właśnie mniej więcej takiego. No i odczytujemy sobie naszą pierwszą macierz główną. No i nasza pierwsza macierz główna, no to jest to minus 2, 10, 3 i minus 4. Jedyne co, no to przepisałem tak naprawdę słowo w słowo te liczby, które stały przy x, przy y z pierwszego, przy x, przy y z drugiego. Tylko uwaga, z dokładnością do znaku. Przy x, tym pierwszym, stało mi minus 2, to w tej macierzy będę miał minus 2. W y stało mi minus 4, no to będę miał minus 4. I liczę wyznacznik takiej macierzy, czyli konkretną liczbę, czyli mnożę sobie na krzyż. I odejmuję. Minus 2 razy minus 4 to jest 8, 3 razy 10 to jest 30, 8 minus 30 to jest minus 22. No i mam moje w. Teraz co potrzebuję? W od x.
I czym się różni w od x od mojego w? Popatrzmy. Moje w było minus 2, 10, 3, minus 4. A moje w od x, zauważcie, wyrzuciłem tą pierwszą pionową kolumnę, czyli te wszystkie liczby, które stały przy x-ach. Czyli wywaliłem minus dwójkę, wywaliłem trójkę. I zamiast nich wrzuciłem jedenastkę z pierwszego równania i siódemkę z drugiego. Cała filozofia to jest w od x. Wyrzucam x-y, wyrzucam to, co stało przy x-ach i wstawiam to, co było po znaku równa się w odpowiedniej kolejności i tyle. Znaczy, no jeszcze pasuje <laughs> wyliczyć wyznacznik tej macierzy, czyli znowu mnożę na krzyż. 11 razy minus 4 to jest minus 44, 7 razy 10 to jest 70, no i minus 44 minus 70 to jest minus 114. Wyliczam w od y. Czym się różni w od y od mojej macierzy głównej? Bo on się różni tylko od mojej macierzy głównej czymś. Moja macierz główna to była minus 2, 10, 3, minus 4. No i teraz mam w od y, czyli teraz wyrzucam te liczby, które stały przy y i zastępuję je liczbami, które były wolne, tymi wyrazami wolnymi. Czyli wyrzuciłem dziesiątkę i zamiast dziesiątki wpisałem jedenastkę, wyrzuciłem minus czwórkę i zamiast minus czwórki wpisałem siódemkę. I robię dokładnie to samo, co robiłem przedtem. Czyli mnożę na krzyż minus 2 razy 7, minus 14, 3 razy 11, 33, a minus 14 minus 33 to jest minus 47. I teraz jedyną rzecz, którą robię, bo zauważam, że <laughs> nic mi tutaj nie wyszło zerem, a najważniejsze, że mi w nie wyszło zerem. Bo jeżeli w już nie jest zerem, to mamy rozwiązania. Jeżeli w jest zerem, no to już wtedy albo nie mamy wcale, albo mamy nieskończenie wiele. Z tamtego twierdzenia, które było przed chwilą. No i teraz jedyne co robię, podstawiam do wzoru, czyli że x jest równe w od x przez w, a moje w od x to było minus 114 przez minus 22. No tam się skróciło przez minus 2, otrzymałem 57 jedenastych, czyli wynik, jak wyciągnę całości, to jest 5 i 2 jedenaste. Tak samo na y. Znowu wzorek w, y przez w równa się minus 47 przez minus 22. Tutaj pozbyłem się tylko minusa, wyciągnąłem przed nawias, no i mam 2 i 3 22. No i to by było na tyle. Czyli jedyna umiejętność przepisać słowo w słowo 4 liczby. No może 6. Potem umieć dwie liczby wyrzucić i zastąpić je innymi dwoma. No i umieć mnożyć, odejmować, podstawiać i tyle. Czyli tak naprawdę czego tutaj się trzeba nauczyć, to nauczyć się przepisywać słowo w słowo i nauczyć się tych dwóch wzorków, że x to jest wx przez w, y to jest wy przez w. No i jeszcze pasowałoby kojarzyć, co się dzieje, gdy którejś z nich jest zerem. Znaczy, gdy w jest zerem, albo wszystkie są zerami, albo coś tam, coś tam. Te wszystkie informacje, które podawałem wcześniej. No, mam nadzieję, że nie jest jakoś to bardzo trudne i naprawdę bardzo przyjemnie się tym robi, bo wcale nie muszę tutaj już się bawić z przeciwnymi współczynnikami, nie muszę tutaj Wyszukiwać konkretnej liczby. Po prostu wstawiam, wyliczam jedną liczbę, drugą liczbę, trzecią liczbę. Już mam praktycznie koniec zadania. Także na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli będą jakieś pytania, coś by było niejasnego, no to możecie napisać do mnie na maila i postaram się albo nagrać jakiś kolejny filmik, który będzie to wyjaśniał, albo po prostu nagrać to wszystko od nowa, tylko może trochę bardziej szczegółowo i z większą ilością przykładów. Tylko zważcie na to, że ten film trwa już jakieś 24-25 minut, no to jeżeli miałbym to zrobić jeszcze bardziej szczegółowo, no to wyjdzie z 40. Także na dzisiaj to tyle, do usłyszenia na następnych zajęciach.
Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.